Halo, proszę. Halo, halo.
Halo, dzień, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja kontaktowałem się wczoraj z panem. Pan mówił, że jest na spotkaniu, żeby zadzwonić najlepiej jutro.
Tak. Tak, tak, tak. A w jakiej sprawie pan dzwonił?
Ja tutaj właśnie e, w sprawie naszej maści na stawy Reliflex.
Tak, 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 tak. A pan dzwoni z której firmy w ogóle? Bo tak już do mnie dzwoniła ostatnio jakaś oszustka odnośnie jakiegoś właśnie maści kremu i...
E, Vit, Vital Drop, jest to polska firma.
Vital Drop. To jest vital drop kropka p l, tak?
Mhm.
Nasza strona jest...
Nasza strona internet...
No.
E, nie, nasza strona, na której są nasze produkty, to jest nutramarket kropka net, a ja jestem przedstawicielem e, firmy Vital Drop.
A czemu Vital Drop strona nie działa?
Jeszcze raz?
A czemu strona Vital Drop nie działa?
Dlaczego nie działa?
No pisze, jest w trakcie budowy. Czy nie da się wejść? Nutra, Nutra Market, tak?
E, Nutramarket, tak, tam są nasze produkty.
Kropka net, okej. Bo powiem pani, panu, że tam dzwoniła do mnie ostatnio jakaś oszustka, tak dosłownie ten wczoraj, wczoraj jakoś wieczorem i powiem panu masakra, jakiś taki scam lek mi chciała za, zaproponować. A wasz lek to na co jest ten lek? Ja sobie spojrzę.
To jest, e, pan się zgłosił, to jest Reliflex, to jest maść na stawy.
Jak się to nazywa?
Reliflex. R L I E Flex.
Rel... A czemu tego nie ma na stronie internetowej?
Jak to nie ma?
No, nie, nie wyszukuję mi.
Sekundkę, sekundkę.
Nutra Group sklep. No. Niech pan sprawdzi to. Niech pan sprawdzi, czy to nie jest jakiś, jakiś, jakieś oszustwo znowu.
Już sprawdzam.
Jakiś scam, wie pan co, bo tu już jest tyle tych oszustów ostatnio. Po prostu masakra. No niech pan sprawdzi, bo pan dzwoni z jednej firmy, która, która nie istnieje. Na stronie internetowej też nie widzę tego waszego leku. Niech pan to sprawdzi, czy to jest.
Sekundka.
Dobra, spokojnie, nie nerwowo. Jezu, jakie to drogie wszystko. To nie jest jakiś scam?
Tutaj właśnie na naszej tej stronie internetowej są te ceny jakby bez ofert, a my tutaj jako konsultanci właśnie mamy, mamy e, oferty promocyjne.
Hmm. Czyli to jest takie oszustwo, że jak ktoś głupi i trafi, to, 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 to przepłaca dziesięć razy. A wy macie tam za dziesięć procent ceny, czyli taka normalna cena pewnie. No ale to niech mi pan powie, gdzie jest ten Vitaflex na, na stronie internetowej, bo ja go nie widzę.
Dlaczego? Sekunda.
Dobrze, spokojnie. Firma w ogóle jak długo już istnieje na rynku?
Pff, od paru lat, nie, nie potrafię panu powiedzieć ile dokładnie.
Czy pan jest z tej firmy Nutramarket, czy pan z tej drugiej w końcu dzwoni? Bo ja już nie wiem.
Ja, ja jestem przedstaw... Ja, ja dzwonię w imieniu Vital Drop, spółka z o o.
Mhm. Już sobie. Spółka z o o, tak, tak, tak. Ja sobie zaraz spojrzę. No to niech pan znajdzie to na tej stronie internetowej.
A tu, no tutaj szczerze panu nie wiem dlaczego tutaj nie widzę tego Reliflexu.
No ale to widzi pan, czy jakieś oszustwo jednak chyba, czy nie?
Re...
Nie, ja dzwonię w imieniu Vital Drop, spółka S P Z O, a ja, a nasze produkty są na stronie nutramarket kropka net.
No. Tak. No to dziwnie, a czemu nie na stronie tej Vital Drop, czyli tej, z której pan dzwoni?
Ja jestem, ja jestem, proszę pana, konsultantem. No, nie potrafię panu odpowiedzieć na wszystkie pytania.
Czyli pan nie wie. Czyli pan nie wie, czemu tak pan dzwoni z innej firmy niż jest, czemu na... A to czemu na tej stronie internetowej waszej firmy nie ma leku, który pan sprzedaje?
Nie wiem, ja jestem, proszę pana, konsultantem, nie mam po prostu dostępu do takich informacji.
Wiem, wiem, wiem. A pan ze Złotej teraz dzwoni, czy z domu?
Jeszcze raz?
A pan dzwoni teraz ze Złotej w Warszawie, czy z domu od siebie?
Tego panu nie muszę udzielać takich informacji.
Czyli z domu w takim razie. A firma mówi pan, że ile już na rynku istnieje ten Vital Drop, ile lat?
No, około paru lat.
No to ja panu poinformuję, że w tamtym roku ona została założona, więc znowu mnie pan kłamie już. Trzeci albo czwarty raz w tej rozmowie.
Mm.
Coś powiem panu, że to... Z...
Ja panu nic nie kłamię.
No powiem panu, że zajeżdża mi takim skamem, oszustwem. A czy ten lek jest wpisany do GUS-u?
Tak, jest do GIS-u.
To proszę podać jego numer, to ja sobie sprawdzę.
Nie znam. Nie muszę panu tego podawać.
Jak pan nie musi, no proszę o numer rejestrowy leku, którego pan mi sprzedaje, to jak pan mi nie musi podawać? Oczywiście, że pan musi mi podać.
No, ja nie znam na przykład.
No to skąd pan wie, że jest wpisany, skoro pan nie zna? Może znowu mnie pan kłamie, może nie jest wpisany. Jak się to nazywa? To ja jestem w wyszukiwarce GIS-u, zaraz sprawdzimy. Reliflex?
Tak.
R...
Re- Relie Flex.
Relieflex. Re...
Flex.
Relieflex, tak? Nazwa produktu, wyszukaj.
Tak jest.
No, nie znajduję nic. Niech pan wejdzie na stronę GIS-u i poszuka.
Mhm.
Tak jak pan szukał na stronie internetowej nie było, mam nadzieję, że chociaż na GIS-ie pan znajdzie. Chyba że pan znowu będzie zaskoczony, że na GIS-ie też nie ma. No ale to ja poczekam, niech pan poszuka.
Mhm.
No, bo to jest ważne, wie pan co, żeby to nie było jakieś oszustwo, a akurat ja powiem, że ja dostałem reklamę waszą z, od czytelników kwartalnika i ty możesz zostać małym oszustem, którego jestem redaktorem naczelnym. No i właśnie poprosili, żebym to zamówił i, i, i zbadał ten temat. I właśnie tak to jest, to jest no.
Mhm. Już.
Proszę, proszę to sprawdzić, wie pan. To jest ważne, bo czytelnicy boją się, że po prostu jesteście skamem, oszustwem, a, a na pewno tak nie jest, więc na pewno pan zaraz znajdzie i się wszystko wyjaśni. Jezu, dwadzieścia tabletek musujących za dwieście sześćdziesiąt złotych?
Mhm.
No ładną cenę macie, powiem panu. Przecież to normalnie w sklepie osiem złotych kosztuje. dwadzieścia tabletek musujących za dwieście sześćdziesiąt złotych? Wy jesteście normalni?
To jest cena, proszę pana, ustawiona przez producenta, nie przez konsultantów.
Mhm, no wiem. Z tauryną, z magnesem i z witaminą B. No masakra, przecież to w Biedronce osiem złotych kosztuje. Albo sześć, a w aptece dziewięć. No dobrze, dobra, jest pan już na tej stronie GIS-u?
Mhm, już szukam.
No, to niech pan to znajdzie, bo to wie pan co. Na pewno to jest, ja po prostu może nie umiem szukać. O. Proszę, tabletki na Vita Simil dwieście sześćdziesiąt złotych. Vita Slim, chyba coś takiego jest w ogóle na rynku, tak mi się wydaje.
Niech pan poszuka i wie pan co, uspokoi mnie pan po prostu. To, wie pan co. Ludzie tak mówią, że jesteście oszustwem, ja w to nie wierzę, no ale... Co, pan jest pracownik porządnej firmy kilkuletniej, która od roku działa na rynku, no to może pan nie wiedział po prostu. Mam nadzieję, że pan tylko zapauzował, a nie uciekł jak szczur. A, czyli jednak pan uciekł jak szczur. Masakra. Halo, proszę. Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Czy rozmawiam z panem Brutus?
Tak, Brutus Nowak z tej strony, witam serdecznie.
Kontaktuję się z firmy Lacrea w sprawie produktu cannabis. Czy możemy potwierdzić dane?
Yy, tak, a co to jest? Proszę mi powiedzieć.
Żeby coś panu dokładniej powiedzieć, to chciałam powiedzieć przede wszystkim, czym panu ma pomóc preparat.
No wie pani co, ja nie wiem, dlatego ja się pytam, co to jest, żeby mi pani powiedziała, co to jest, to ja powiem, w czym mi może pomóc.
Czyli pan nie wie, co pan zamówił?
No wie pani co, no nie pamiętam, bo ja różne leki przeglądałem, bo ja różne mam te rzeczy i, i, i powiem pani, że chyba z tego co kojarzę, to ta reklama wygląda tak trochę dziwnie.
No, chyba nazwa już panu miałaby powiedzieć już, co pan zamówił. To jest cannabis oil, preparat na konopie indyjskie, który e, oczyszcza naczynka krwionośne, normalizuje ciśnienie.
No to to... Tak, tak. To było to, to, to w, re w reklamie, że to zastępuje sto leków, tak?
No tak, jeżeli pan przestosuje kurację, to pan już może odstawić w przyszłości stałe preparaty, które normalizują ciśnienie.
Wiem, no. Wiem, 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 bo właśnie ja tam widziałem w tej reklamie i to tak wypełniłem z ciekawości, bo to tak mi zajeżdżało takim skamem, oszustwem trochę, proszę pani, bo tam było takie kłamstwa w reklamie, jakieś oszukaństwa. Ten, ten lekarz taki, ten lekarz, ten, ten, ten taki, ten taki, taki, taki Bielecki, to on u was pracuje?
<laughs> Nie.
Nie?
Pan Bielecki to jest profesor, który po prostu brał udział w powstawaniu preparatu.
No wiem, no i co mu się stało? Czy to wy go zabiliście, czy kto, kto, kto go zabił? Po prostu jak przeczytałem w tej reklamie u was, że on został zabity, to po prostu masakra. Masakra, byłem przerażony. Później w kolejnej waszej reklamie.
Proszę pana, ale on nie jest zabity, ja nie wiem, gdzie to pan takie przeczyta.
No u was właśnie, właśnie takie macie głupoty, takie oszukaństwa, takie manipulacje w reklamie, że w jednej reklamie...
Proszę pana, ale nie mamy takiego w reklamie.
No.
Może pan gdzieś na jakiejś stronie coś czytał, gdzie był link na naszą stronę w podalszym.
No jak nie macie jak... Ale proszę pani. Ale spokojnie, proszę pani, spokojnie, proszę pani, ja mam tą reklamę.
Ale jestem spokojna, proszę pana, ja nie jestem, ja się nie denerwuję wcale.
To proszę się nie denerwować. No to proszę się uspokoić. Ja mówię, a pani zaczyna krzyczeć, mówię, że u was w reklamie takie...
Ale ja nie krzyczę, proszę pana.
Ale mówię spokojnie, ja teraz mówię, proszę mnie nie przerywać, bo to jest oznaka nerwów. Proszę spoko- uspokoić się. Mówię, że u was w reklamie, ja nawet mam tą reklamę nagraną, że tam przy, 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 przyleciał jakiś, jakiś, jakiś ko, ko, osoba z pistoletem i postrzeliła pana doktora w szpitalu i to była wasza reklama, mam to nagrane. Później w innej reklamie,
Proszę pana, podstrzelić to nie oznacza, że zabity został.
proszę pani, no zastrzelili go, że siedemnaście strzałów oddali w szpitalu i nie żyje. U was w reklamie pisał. Później, parę dni później, znowu w waszej reklamie.
Proszę pana, przekażę informację, żeby sprawdzili, bo my nie mamy wcale takiej reklamy.
Ale znowu mi pani przerywa. No, czy on żyje? No to sprawdźcie, czy pan doktor żyje, czy nie.
Czy pan jest zainteresowany kupem preparatu?
Kupem?
Czy kupnem?
Tak, no pan, pan zazna...
Kupem. Kupną. Kupnem. No to jestem, jestem, mówię. Pani, tylko już ja skończę mówić. W drugiej reklamie pana doktora samochód przejechał. Spadł z dachu i go samochód przejechał. No wy tak oszukujecie w tych reklamach. Ja to proszę pani, mam to nagrane.
Proszę pana,
Teraz mam pytanie, spokojnie, bo spokojnie, ale spokojnie, nie nerwowo.
e, je,
Proszę mi podać adres strony internetowej waszej firmy. Ja sobie wejdę na stronę, zobaczę, co to jest, przeczytam. Spokojnie, nie nerwowo.
pan wpisuje w firmie Naturella.
Naturella?
Tak.
A czemu nie Lacrea E U? Bo taki adres znalazłem. To to jest wasza firma, czy nie wasza firma?
To jest producent. Pan też może wprowadzić i Lacrea.
Dobra, czyli co wpisać? Naturella?
Naturella firma, która tu reprezentuje w Polsce, producent jest na e, Lacrea.
Czyli jaka strona jest waszej strony internetowej, tak żebym sobie znalazł ten lek? Lacrea E U, tak?
No ja odzwaniam z firmy Naturella. Lacrea to jest producent.
No to jak wpisałem Naturella, to mi się podpaski wyskakują. To pani jest od podpasek, czy nie?
Nie, jak wpisze się nazwę firmy, wszystko normalnie wyskakuje strona internetowa.
No nie, no jak, jak wpisałem w Google Naturella, to mi wyskakują same grafiki z podpaskami. Naturella Extra, a później Naturella, pielęgnacja i ochrona dla kobiet.
Proszę pana, no bo są podpaski w takiej nazwie, ale pan może wpisać, że pan szukuje Naturella firma.
No to ja nie wiem już. No to niech mi pan po...
Pan proszę pisze Naturella firma.
Naturella firma, a no tak. No tak.
Proszę pana,
A, naturel kropka p l, tak? To jest to?
pan zadzwonił porozmawiać o firmie czy o zamówieniu preparatu?
No o firmie, no tylko wie pani co, o preparatach, tylko muszę sobie włączyć na stronę, przeczytać, zobaczyć, o czym mówimy i porozmawiać z panią.
No takie się sprawy robią się przed zamówieniem.
No ale to wie pani co, ja nie wiem, gdzie, z jakiej firmy pani dzwoni, bo tam w reklamie właśnie było znowu jako oszustwo. Nie było nazwy firmy, nie było nazwy składu leku.
Wszelkie informacje są podane na reklamie.
No właśnie mówię pani, że nie było. No ja mam tą reklamę nagraną, bo to było takie oszustwo, scam, po prostu takie wprowadzanie klienta w błąd, takie jakieś, jakieś pudełka.
Proszę pana, jeżeli dla pana to jest jakieś oszustwo, to po co pan się zgłasza?
No wie pani co, bo ja to chciałem wytłumaczyć wszystko, spokojnie, niech się pani nie denerwuje. Czyli wasza strona inter...
Ale ja się nie denerwuję wcale.
No to spokojnie, no to proszę się nie denerwować i proszę...
Nie trzeba mnie w kółko uspokajać, ale ja się nie denerwuję.
No ale widzi pani, no...
Po prostu nie do końca rozumiem celu pana dzwonka i celu naszej rozmowy.
No ale to czemu pani ciągle mówi, że się nie denerwuje? Dobrze. Dobrze, to proszę się uspokoić, już zaraz pani przedstawię cel. Czyli adres strony internetowej to jest naturel kropka p l, tak?
Tak, też pan może szukać firmy e, producenta, stronę.
Naturel kropka p l, dobrze.
Lacrea.
Nie, no to w końcu jeszcze raz, żebyśmy wiedzieli jasno po prostu, na którą stronę internetową mam wejść, żeby znalazł wasz lek.
No bardziej producenta, jakby pan chciał. Pan może wpisać Lacrea, ale i na Naturella też będzie taki preparat.
Lacrea. Dobrze, Lacrea.
Też pan może, ogólnie pan może wpisać nazwę preparatu.
Dobrze, ale rozumiem, już zrozumiem, no.
Nazwę preparatu to by byłoby najlepiej wpisać w wyszukiwarce cannabis oil, pan wpisuje, panu się wyświetla.
W Google. Na pierwszej stronie, tak? Cannabis Oil. To mi się wyświetla bazarek zdrowia na pierwszej stronie.
Ja nie wiem, co się wyświetla, ale ja jak coś poszukuję, jak pan chce widzieć to w internecie, to ja panu podpowiadam, jak to szukać.
Ale to wie pani co, no ale to, to pani musi mi powiedzieć, na której stronie internetowej mam szukać, bo mi się jakieś złot, zdrowie słodycze.
Żeby pan nie szukał długo, pan wpisuje cannabis oil i panu się wyświetli.
No ale to mi się wyświetlają różne kanabisy oile różnych stron. Czego pani nie rozumie? Dlatego się pytam, z któr- na której stronie internetowej znajdę waszą ofertę waszego leku? Na stronie Bazarek Zdrowia?
Niech pan otworzy, niech pan o, otworzy pierwszy link.
No, mam.
Może to po prostu panu się wyświetla jeszcze inne strony, że to jest po prostu reklama.
No mam Bazar Zdrowia za czterdzieści, za czterdzieści jeden złotych.
Ale wszystko jedno.
To jest ten wasz, czy nie?
Nie, on kosztuje sto pięćdziesiąt pięć.
To widzi pani. Dobrze, to jeszcze raz może, żeby było prosto. Proszę mi podać adres strony internetowej.
Pan wpisuje cannabis oil i panu...
Proszę pani, wpisałem i mi pierwsza strona mi się wyświetliła za czterdzieści jeden złotych.
No to...
Druga strona...
To może pan coś nie to otworzył, no pan nie przeczyta, co tam jest napisane.
Ale proszę pani, no ale to... Ale proszę pani, ja nie rozumiem. Ja proszę pani, żeby pani mi podała adres strony internetowej waszej firmy. W czym pani ma problem, żeby mi podać adres strony internetowej?
Noż mówiłam panu Naturella, już panu mówiłam, jaki jest problem, jak jeszcze nasza rozmowa była od początku tego, że pan się pytał o stronę.
Czyli Naturella.
Ja panu podałam.
Naturella, czyli jakie jest? w w w kropka naturella kropka p l?
Tak.
No to nie ma takiej strony. w w w kropka n a t u r e l l a kropka p l, tak?
Tak, chwilę. Pan wpisuje w wyszukiwarce nazwę firma Naturella, panu się wyświetli.
Ale proszę pani, ale strona to jest naturella kropka p l czy naturel kropka p l? Bez a na końcu. Ja pani nie rozumiem. No.
Niech pan pisze firma Naturella. Panu się wyświetli.
A. <laughs> Naturella firma już. Znaczy bardzo dziwnie się pani zachowuje, powiem pani. Zamiast podać mi adres strony internetowej dziesięć minut temu, no nie podała mi.
Ale podałam panu, no co pan panu...
Dobrze, proszę, dobrze, jeszcze raz w takim razie, spokojnie. Proszę mi podać adres strony internetowej. w w w.
Naturella.
No to nie ma takiej strony, informuję panią. Jest strona naturell kropka p l.
Nie jest możliwe, od ja jestem, weszłam, póki z panem rozmawiam, weszłam na stronę.
Weszła pani.
Też jak wprowadzam nazwę preparatu, wyświetla się kilka nazw, jakby linków.
Dobrze. Dobrze, proszę mi podesłać na maila. Proszę mi podesłać na maila link w takim razie.
My nie komunikujemy przez maila, proszę pana.
Znaczy jak to nie komunikujemy?
Dla nas to jest zabronione pracowników, żeby nie było komunikacji osobnej z klientem, tylko przez...
To proszę mi wysłać S M S, jasne, tylko przez telefon, tak?
Tak.
Dobrze, to proszę mi wysłać S M S-em ten link do strony internetowej.
Ale dla mnie są zaszyfrowane dane, ja tylko mogę rozmawiać z panem.
Mhm, rozumiem. To jest lek czy suplement diety w ogóle?
Suplement diety, proszę pana. Pan widział składniki.
To ile się razy? No dobra, czyli przyjmijmy, że waszego... Dobrze, czy wy macie badania kliniczne na, na temat tego suplementu, czy nie?
No tak, jest wszystko też podane w internecie. Jak pan wpisze nazwę, wszystko...
Jesteście wpisani? Jasne. No wpisałem nazwę, tylko nie możemy znaleźć strony internetowej. Dziwnie to wygląda, ale okej. Jesteście wpisani do GIS-u?
No jak dziwne, ja wpisałam i mi się wyświetla, pan wpisał pan.
Mhm.
Ja nawet specjalnie w trakcie naszej rozmowy...
Okej, czyli, czyli pani wpisała w Google. Czyli pani wpisała w Google, tak?
Tak?
Co pani wpisała w Google? Proszę mi podyktować.
Cannabis oil.
Cannabis przez cy, tak?
No tak, tak jak było podane na reklamie.
Jed, jed, dobrze, spokojnie, nie nerwowo. Jedno ny czy dwa ny?
Ale ja się nie denerwuję, po co pan mnie w kółko uspokaja.
Ale spokojnie, no ale znowu mówię spokojnie. Jedno ny czy dwa?
Ale panie spokojnie, jak pan zadaje pytanie i daje odpowiedź, a pan po każdej mojej odpowiedzi mówi spokojnie.
Ale proszę pani, ale zadaję pytanie, ale spokojnie. No czemu się pani denerwuje? Ale proszę spokojnie, zadałem pytanie, jedno ny czy dwa ny?
Nie rozumiem wcale po co.
No bo chcę kupić ten lek, tylko nie wiem, jak go kupić. Proszę, jedno ny czy dwa ny?
No jak, jak kupić?
Ale proszę pani, spokojnie, zadaję proste pytanie.
Oczywiste, że pan złożył zamówienie, żeby panu coś dokładniej powiedzieć o preparacie, pan może mi zadawać pytania.
Ale proszę pani.
Ja panu odpowiem o działaniu preparatu, dawkowaniu.
Mhm.
Pan podaje adres do wysyłki, ja wysyłam, a pan w kółko pyta się mnie, jak znaleźć to, co ja nie mogę panu do pana przyjść do domu i wpisać, jak pan nie potrafi tego zrobić samodzielnie.
Mhm. Może pani odpowiedzieć, może pani odpowiedzieć na pytanie, ale spokojnie.
Ja wpisałam to samo, więc tylko co w wyszukiwarce mi się wyświetla. I strona, i firmy, i preparatu.
Mhm.
Wszystko jest dostępne.
Mhm. Kanabis przez jedno l, czy przez jedno n, czy przez dwa?
Przez dwa.
Dobrze. Oil razem pisane z cannabis, czy osobno?
Osobno.
Cannabis oil, enter w Google. I proszę mi powiedzieć, o której stronie internetowej mówimy. W W W. I co dalej piszę.
Pan wciska sobie, wejdzie, pan będzie widział wszystko, informacje o preparacie.
Czy panią przy, intelektualnie przy, przerasta odpowiedź na moje pytanie?
Proszę pana, a pan e, nie rozumie, co panu było powiedziane, że firma Naturella, czyli to oznacza, że kanabis, gdzie będzie pisało Naturella, pan wchodzi na tą stronę, bo jak pan wpisuje w wyszukiwarce nazwę preparatu, wyświetlają się linki, gdzie są podane, na jakiej inf- e, stronie to jest wyświetlane.
No, naturalnie.
Czy to jest Amazon, czy to jest jeszcze jakaś inna strona. A pan w kółko przepytuje proste, jakieś oczywiste rzeczy.
Mhm. Jasne. Czy ten preparat jest wpisany do GIS-u?
Tak.
Proszę mi podać o numer wpisu.
Pan może wejść samodzielnie do GIS-u, wpisać nazwę preparatu i panu się wszystko się wyświetli. Pan nie jest naszym klientem, żeby w kółko tu pytać się informacji, które i tak są dostępne w internecie.
Ale spokojnie, nie nerwowo. Zgodnie z prawem jestem waszym klientem w momencie, gdy pozyskała pani moje dane.
Do widzenia.
Wie pani co, no jestem w GIS-ie i nie ma. Do widzenia.
Привіт, тут Brutus. Залиш лайк і коментар під цим відео. السلام عليكم، أنا Brutus. لا تنسى الإعجاب وترك تعليق تحت هذا الفيديو. Witajcie, tu Brutus. Zostaw lajka i komentarz Brutus fajnym żółwiem jest. To Brutus będzie miał motywację do dalszych inwestycji. Ajwa kabum!